Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiaj mamy piękny poranek, sobota, jestem w New Jersey. Właśnie odwiedziłem mojego kolegę, teraz przesiadłem się do jego samochodu i jedziemy na taki pchli targ. E, dużo o tym pchli targu słyszałem, ale nigdy tak naprawdę nie odwiedziłem i jest okazja, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Także widzimy się tam. Tak to tutaj wygląda. Właśnie przyjechaliśmy na miejsce. Z Mariuszem zaparkowaliśmy samochód i idziemy zobaczyć, co tutaj ludzie sprzedają, kupują. Może nas to coś ciekawego się znajdzie, zainteresuje i coś ciekawego może zobaczymy, a może coś znajdziemy dla siebie. No, dla mnie to przypomina mi moje stare polskie, perelowskie czasy, gdy przychodziło się na rynki. Chyba to było wtorki i soboty, już nie pamiętam. Chociaż były takie rynki, że i codziennie się przychodzi, można było przyjść. Także myślę, że tutaj można wszystko znaleźć. Wojskowych mówisz, że jest dużo rzeczy.
Tu jest wszystko. Tu
Ty, to wejdziemy na te wojskowe rzeczy, co?
to wszystko wyjdzie.
Ale mo-, mo-,
Płacisz na chyba sześćdziesiąt dolarów za stolik i możesz sprzedawać, nie? Ludzie przyjeżdżają z Pensylwanii, z Connecticut.
ale dzisiaj to mogę tylko ciebie sprzedać. <laughs> Nic więcej nie dam. Bo ja, widzisz, telefonu ci nie sprzedam, bo potrzebuję. <laughs> Ale ciebie to dzisiaj też potrzebuję, to może jutro bym się sprzedał. <laughs> Oczywiście to żart, nie? O, i perfumiki, wszystko jest, tylko nie wiadomo, czy oryginalne są. Ja myślę, że tu się wszystko kręci. Lewizna też, na pewno. Słuchajcie, ten pchli targ jest przed stadionem. On należy do, teraz do kogo ten stadion? Bo zawsze tu grały Jetsy i...
Obie drużyny grają.
Obydwie?
Jets i Giants zawsze.
I, poczekaj, Jetsy i, i, i...
Giants i Jets.
A, Giants, no tak, Giants i Jets. Nadal tutaj grają. To jest ciekawe właśnie, bo tutaj dwa duże teamy z Nowego Jorku, Jets, Jetsy i Giants grają, a wszystko jest na terenie, na terenie New Jersey. Tak, mój kolega tutaj pracuje w construction, więc szuka sobie rękawiczek do pracy, jakichś tam ciuchów. Tutaj jak ciekawe rzeczy są. O, jakieś frukty. Piękna muzyczka, oczywiście latynoska. No i ich przysmaki. Hola. O, popatrzcie, nawet nie chcę. Babus, co to jest? This one is babus? Babus? Ah. Excuse me? Oh. Oh, sugar cane. Thank you very much. Thank you. Sugar cane. Wszystko, pomidoreczki, wszystko świeżutkie, eleganckie. A tam dalej widzimy duże centrum handlowe. Po angielsku mówi się mall. Nazywa się American Dream. I ponoć jest największy w Stanach Zjednoczonych i ukończono jego właśnie budowę półtora roku temu.
Pamiętam jeszcze, jak mieszkałem w New Jersey, jak zaczynali tą budowę. Wczoraj tam na chwilę zajrzałem, dałem tam filmik na shorts, na minutkę. Jak uda mi się, to w poniedziałek może odwiedzę ten mall i uda mi się zrobić na ten temat jakiś odcineczek. No ruch jest niesamowity, zainteresowanie jest, dużo ludzi. O, tu mamy sunglasses, a więc okulary słoneczne. Popatrzcie, po pięć dolarów. No gdzie wy za pięć dolarów dostaniecie okulary słoneczne? Nawet najtańsze, jak mówię, no to zawsze jest w cenie gdzieś koło dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu dolarów, to tutaj można za pięć. To, no mów.
Tam ludzie jakieś narzędzia wynoszą, których nie, już nie używają, nie?
Aha.
Nieraz może się coś trafi.
O, to ja mogłem przywieźć wszystko, co z granitów mam.
No.
Grinderki, nie grinderki.
Tak, tak, to wszystko to będziesz widział, że ludzie wystawiają.
O. Ale mi się wydaje, że na Facebook szybciej sprzedasz. I nie musisz stać, czekać, płacić sześćdziesiąt dolarów.
Ja.
No. Dzisiaj, no ale wiesz, są ludzie, którzy lubią nadal kupować, oglądając, dotykając rzeczy, tak? Ja zresztą też chyba taki jestem. No, jak ktoś zgłodnieje, to tutaj są hot dogsy. Ja akurat nie jestem wielbicielem tego typu jedzenia, a szczególnie hot dogsów. Dla mnie hot dogsy, mimo że jakby nie było, stolicą jest Stany Zjednoczone, to najlepsze są w Polsce i nikt mi nie powie. <laughs> O, jestem ciekaw, jak buty tutaj. Zobacz. Adidasy, inne. Jestem ciekaw, jaka cena. How much, sir?
Uh, that was uh, thirty-five.
thirty-five. Oh, good, good price. Original?
Yes, my friend.
Oh, hundred percent? hundred percent? <laughs> Nice. Nie no, cena jest bardzo dobra. Thank you, sir. Have a good day. trzydzieści pięć dolarów do Adidas.
To masz jedną trzecią cenę co w sklepie.
Tak, jedną trzecią. Mhm. Tylko wiesz, czy to jest to, nie? Ale nie wiem.
No, wypadło z trochę, nie?
No tak, tak też mogło być. Także może być dobre. O, hi, how are you, sir?
Come on, come on.
<laughs> I'm Jaromir.
Oh, eh, Perú, Perú, Perú.
You Peru? Are you nombre, hombre?
Eh, Elber, Elber, Elber.
Albert, nice to meet you.
Eh, bonito, bonito, muy guapo.
You speak English?
Eh, no English, Spanish, Spanish, Quechua.
No English, Spanish. Okay. Eh, Bueno America?
Bueno, América, bueno, bueno, está.
Yes. Better?
Bonito, bonito. Es very nice, very nice.
Momento. My friend, new friend, yeah.
Oh, my friend.
My amigo.
Mi amigo, my friend.
Tak. Tutaj przyjechał koleżka z Peru.
You, you, you from? You from?
Polonia.
Polonia, de Polonia, mira, mi amigo de Polonia, ¿ves?
Yes. Yes.
Polonia y Perú, somos amigos, somos my friend.
Yeah. You like it soccer, yeah? Football, football.
Ok, ok. Fútbol, fútbol.
Yeah.
Un saludo para Perú, un saludo para Perú.
Yes, thank you. Gracias, sir.
Ok, my friend.
Dinero, dinero.
Dinero, dinero.
<laughs> Tak, przyjechał tutaj pan z Peru, podoba mu się w Ameryce. Handluje tutaj, jak widzicie, różnymi ciuchami i chemią. Gracias.
Gracias, my friend.
<laughs>
Déjame algo.
Excuse me?
Besito, besito, besito. Kiss, kiss.
Ah, kisses. Oh yeah, I love you.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Uh, give me the tips.
Okej. I am no entiendo, so sorry. <laughs> Thank you. Wiesz, ja tak nie rozumiem hiszpańskiego, takie wiesz.
Ale to trochę się dzieje z nimi, nie?
Co?
No jak wjeżdżali po Kolumbii, tak teraz.
No to co? Ja to jestem człowiek, wiesz, uczę wszystkich polskiego. <laughs> Muszę się nauczyć, żeby ze mną się dogadać. Nie, prawda jest taka, że staram się jakoś dogadać. Zresztą dzisiaj jest łatwiej, bo mamy, wiesz, Google Translator, a teraz jak kupisz szesnastkę, to automatycznie ci tłumaczy wszystko, jak gadasz.
Tak.
Tak, szesnastka jest inteligentna. Ponoć bardziej niż my. <laughs>
Wszędzie ci wejdzie.
No, będziesz mógł, wiesz, mieć ten telefon, to będzie za ciebie myślał w tym, w robocie.
Te dzieciaki to już się nic ze szkoły nie nauczą.
To fakt. O, tutaj widzimy sprzęt chyba używany
No to wygląda nowo.
do construction. Jak nowy, to tak jak mówisz, musiało wypaść z jakiejś ciężarówki, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam, żeby tu sprzedawać taniej niż coś, co jest gdzieś w normalnym sklepie. No ale cóż, ludzie radzą sobie jak mogą. Staram się to wszystko zrozumieć. Zresztą ja nigdy nie wydaję, yy, znaczy nikogo nie osądzam. Mam swoją opinię, ale nikogo nie osądzam. Ja widzę, że teraz na tym pchlim targu to więcej jest yy, emigrantów krajowych, znaczy Amerykanów.
No różnie, a tak jak to każdy bierze za pół ceny kupi, nie?
No nie tak, ale ja patrzę, ja patrzę jak jest, kogo tu jest najwięcej.
I tak to używa, i tak.
No tu ten w okularach wygląda na Amerykanina, nie? Irlandzkiego pochodzenia. <laughs> Znaczy to mówię o, o, o tym, jak wygląda. A kim jest, to nawet nie wiem. Zobacz, jakie perfumy. How much this one?
nineteen.
Wow. Original?
No, original, this one over here is the ninety-six.
No tu wszystko jeden nowi, no.
This one ninety-five. This one is a cheap one, you know, the nineteen. This is a ninety-five, original, yeah.
Okej. Okej, okej.
Jean Paul Gaultier.
Okej, thank you, sir. Ja to nie ufam.
Ja takie rzeczy nie kupuję.
O, tu nawet buty do chodzenia.
What do you like?
A to takie bardziej do pracy widzę.
I know.
O, tu są takie taktyczne.
This is uh, nine and a half. Yeah, this is nine and a half.
Excuse me, sir, what company this one uh, shoes?
This is uh, the red, uh, the Red Army, Red Army.
Drive Arm? I'm look, please. Thank you.
But I don't have it too much uh, sizes. It's all sizes smaller for women's and uh, men's small.
Ah, this woman.
No, men and women.
I, I met.
This is women's uh, style, you know.
Uh-huh. Yes, yes, yes. How much?
No, this is men's too. You use this one, but the army.
Are you number ten and a half?
But
Okay.
I don't have it. Only the small sizes.
Okay. So, mm-hmm.
Eight and a half, the bigger one.
A how much price?
This is twenty-five.
Okay, thank you. A więc takie buty nawet no, wygl- wyglądają na super. Kosztują dwadzieścia pięć dolarów. A jakie są w praktyce, no to trzeba się przekonać samemu. Bo może to wszystko fajnie wyglądać, może być wygodne, a się okaże, że po tygodniu nie masz butów, bo ci się rozwalą. Ale jak jest, nie wiem. Nawet kebab jest. To jest jedno z moich ulubionych takich potraw.
Jak gdziekolwiek jeżdżę do Europy, czy właśnie jak widzę szysz kebab, to zawsze lubię. I właśnie najbardziej lubię na takich rynkach, food truckach, najlepiej mi smakuje.
Ostatnio jadłem tutaj, w środku było niedogotowane, surowe. Musiałem wyrzucić.
No to, to dzisiaj tak ja się wybieram do Krakusa, także nie chcę teraz nic jeść, ale tak ogólnie mówię. No jak widzicie, znajdziecie tutaj wszystko, po prostu wszystko. Nawet można przyjść na śniadanie. A myślę, że może być całkiem, całkiem dobre. Są jajka, bekony, kiełbaski z, z kurczaka, kanapeczki, hot dogsy, wszystko. Kolorowo, barwnie i tłumnie. Jakie ładne wiatraczki dla dzieci. Ale to takie wygląda na ogrodowe bardziej. W kształcie słoneczników, kwiatów. Fajna rzecz. O kurde. To jest coś, co lubię. No proszę. Zobaczcie, jest miecz, jest rapier. Piękny nóż, maczeta. Nie no, fajne wykonanie. Ten krzyż wygląda na, nie wiem, czy na prawosławny, czy nie, ale bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, jaki piękna maszyna. You like it?
Yes, this is present for my friend in Ukraine.
Nice. O, okej. No, to już jeden pan kupił. Bardzo ładny, taką maszynę, kasę do liczenia, jakie były w sklepie, żeby zobaczyć, jak wygląda. Może z tej strony mi się uda. Nie, no super.
One's seventy.
seventy?
These are sixty, and this one's fifty.
Okay. A this one?
They're sixty.
sixty, okay.
Just this one is seventy.
Oh, seven.
That's the cover.
Mm. Okay. Piękny miecz. Kosztuje siedemdziesiąt pięć dolarów. Na pewno nie jest oryginalny, to już wam mówię, ale jest zrobiony. Jest zrobiony. Myślę, że jakbym wybrał się na bitwę pod Grunwaldem, to przy pierwszym uderzeniu by się roztrzaskało, ale jest okej. Natomiast na Tatarów to bym sobie z tymi szablami myślę, żeby wytrzymało. No nic, dzięki, wyłącz. Tutaj widzimy kufle, porcelanę. Kufle wyglądają na niemieckie, a to nie wiem, nie wiem, czy to azjatyckie. Dużo jest staroci. Zobaczcie, tutaj jakieś zegary. Możesz powtórzyć?
Nie, nie, nie.
Dobra, mój kolega nie chce powtórzyć. On zawsze się bał odpowiedzialności, ale taki jest, no. Jest fajny facet, ale zawsze się boi. W każdym razie stwierdził, że tu jest wszystko, co znika na budowach, to tutaj można odnaleźć. Ale nie za darmo. Swój samochód i wyposażony. Tutaj byś się wyposażył normalnie. No ja, wszystko. Piły tu widzimy. O, jak ktoś tam lubi stare płyty D V D. Piły, grabie, kosiarki. Ja myślę, że tu wszystko można dostać.
Co, co można legalnie sprzedać. No nic. Mariusz mówi, że gdzieś tutaj będzie, a ja szukam właśnie takiego punktu, gdzie są militaria, bardziej wojskowe. A ja teraz długi czas mieszkam w Teksasie i tam nas broń i wszystko, co jest z militariami związane, bardzo nas interesuje. Tak, tak, widzę. O, tutaj mamy wszystko z telefonami, a tutaj takie widzę bardziej sportowe rzeczy, raczej na wędrówki, travel. Powiem ci, że to jest fajne, wiesz, do podróży jak łazisz, można usiąść. Tak, tutaj są bardziej, widzę, ciuchy militarne, nawet obuwie. Zobaczcie, gwiazdki, odznaczenia jakieś, różne pasy. Tam to chyba bardziej myśliwskie, bym powiedział. No to nie jest kamizelka kuloodporna. Ale są i hełmy, ty. I to chyba angielskie tamte. Ja nie wiem, czy Amerykanie takie kiedyś mieli. O kurde. Noże też lubię. Są i maczety, scyzoryki. Nawet samurajskie miecze. A to takie już na styl wschodnioarabski.
Sprzedają pepper spray, wiesz, na, na niedźwiedzie, ale to takie puchy, nie?
Aha. O, ciekawe.
To jest zalady. Jak niedźwiedź jak widzi taki pepper spray z daleka, nawet nie musisz użyć, on już wie, co w ręce ucieka.
Okej. U nas można legalnie kupić, wiesz? I są też duże, małe. A to elektryczne. Hulajnogi. O, do pracy byś zaoszczędził, jakbyś dojeżdżał. To taki rower jak komar, nie? Rower i silnik. Pamiętasz stare komary w Polsce? O, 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 o. Ja teraz zawsze kibicuję Polsce czy Ameryce i potem Kolumbii. O, w tej kolejności. Tu mamy nawet medycynę, zobaczcie. Takie ogólnodostępne oczywiście, nie na receptę. Jakie zapachy, nie? Ale my niedługo do Krakusa. W Wellingtonie. Jak ktoś tam kiedyś będzie w Wellingtonie, to polecam zajrzeć do tej restauracji. Zresztą tych polskich restauracji już zaczyna brakować w New Jersey. Royal Warsaw nie ma. Pozostała tylko Tatra Góralska w Wellingtonie i właśnie Krakus. Taki otwarty na co dzień, mówię, restaurację, bo takie okresowe imprezy to jest kilka domów takich większych, yy, nie wiem jak to nazwać, bo to nie są restauracje na co dzień. W każdym razie kilka tam polskich jest, bo nawet Warsaw ma, jeśli chodzi o wesela, chrzciny, jakiekolwiek imprezy, to można u nich yy, organizować. Tu widzimy jakąś jadłodalnię. No i pomału wychodzimy na parking. Dobra, pomału już zwijamy się, jesteśmy już na parkingu. Jeśli chodzi o pchli targ na dzisiaj, to już jest wszystko. Także z tego miejsca żegnam Was. Nie mówię, że całkowicie, bo może jeszcze dzisiaj coś nagram. No zobaczymy po prostu. Także pozdrawiam Was wszystkich.